Elo, to ja, aReggaeEmpenOP i dzisiaj jestem cholernie mocno uradowany. Tam wyciąłem trochę lasu, bo było mi potrzebne na cholernie dużo węgla, które musimy zrobić cholernie dużo pochodni. Jeszcze mi to nawet zostało. Mam kobla, nie wiem dlaczego, nie wiem, gdzie ja go dam tego kobla, że nawet nie pamiętam. Miecz teraz sam muszę wziąć. I kilof sam muszę zrobić. Jak widzicie, nie mam już tu moich wszystkich narzędzi, bo poszło, nawet musiałem dorabiać, bo nareszcie odkryłem coś w tych moich wykopaliskach. A mianowicie zaraz zobaczycie. Czekajcie, aha, ja mam dźwięki z gry wyłączone, muszę sobie włączyć. Tak, na 45 ustawię. O. I idziemy. Gdzie słońce? Tam. Nad dżunglą zachodzi. Albo wiecie co? Nie, pójdziemy następnego dnia już. Teraz na razie się nie będę brał za rozbudowę domku, ale jest taka również szczęśliwa wieść, że mogę sobie zrobić już ten mój statek. Dobra, tu nam się nic nie zespełniło jeszcze. Bardzo jest mi potrzebny <clears throat> netherrack. Będę robił portal do netheru. Znaczy muszę zrobić portal do netheru. I gdy będę miał netherracka, zrobię pewien projekt z czymś, ale nie mogę zdradzić z czym. <laughs> To ja sobie może podłogę zrobię. O, źle trochę. Trzeba łóżko podkopać. Dobra. Ścianę sobie też zrobię. Hehe, będzie kobla widać. Ech, mam nowego headseta, już o tym mówiłem w Skyrimie. Całe nowe słuchawki, mikrofon. No i ja nie wiem, no i według mnie są lepsze, ale to wy musicie osądzić, czy jest lepiej.
W murowanej piwnicy. Czekajcie, bo ktoś przyszedł. Ale dobra, elo, już jestem. No to dalej robię. Teraz to na serio wygląda jak jakiś barak. Mam dużo kobla, to czemu ja sobie właściwie łopaty nie zrobię? Dobra, po co komu łopata? Au! Bolało. Tak, nigdy nie kop pod sobą, by mi się zapomniało. Tu jest dobra. Tu jeszcze też dać kobla. Czekajcie, bo kurde no. Pochodnie zniszczyłem. O. Teraz tu się włazi tak, to jest dobrze. I teraz ściany. Zaś no. O. Tu już jest sandstone. Trzeba kilofem. O, muzyczka. Tańcą małe solutki. Dobra. No jeszcze no trochę zostało. Co, jest już noc? Jeszcze jest dzień. No co to słońce tak długo zachodzi? A, bo tam jest wschód, a tam jest zachód. Aha. To dlatego. To ja mogę iść do kopalni. Pomieszało mi się to, no sorry, no. Ale przy okazji uzupełniłem jedzonko, bo spotkałem dwie świnie tam w lesie, jak ścinałem. I miałem 3 schaby. Już został mi no jeden. To jest schab, nie? Tak. Pork chop, to jest chyba schab po angielsku. O ile dobrze pamiętam. Patrzcie, normalnie moje odkrycie wielkie. Stop. Się trzeba odpowiednio uzbroić, bo tam jeszcze są niektóre tereny nie pooświetlałem do końca.
To się szło tutaj na dół chyba. Tak. Widzicie, ile na to pochodni potrzebowałem? Na samo wykopanie tunelu, a na tą większą część to ja potrzebowałem dopiero tego. I tutaj jest złoto! A tutaj są jaskinie. I to jest pełno lazurytu i tym podobnych. Tu jak się wchodzi, to mam znowu lazuryt. O, i żelazo. Żelazo też właśnie znalazłem w tej jaskini. Niestety nie ma diamentów. Ale jest żelaza, węgla, lazurytu i redstone'a dużo. Patrzcie, znowu jaskinia. Nie, tu już byłem chyba. Tego nie złapię. Tak, tam już byłem też. A, no uciekło mi. Au. Widzicie, redstone, obsydian. Ślady po mojej działalności. Dobra. Węgiel. Nie wiem, czy się da lazuryt wydobyć tym lapisem. Chyba się nie da wydobyć tym kilofem. Nie da się. No, da się, to dobrze. Dobra, to nie wiem, po co mi on na razie, ale niech będzie. Akurat lazuryt to nie jest mi aż tak bardzo do szczęścia potrzebny. Ile mam żelaza? 14, dobra, tyle na razie starczy. Stąd trzeba wyjść. No, ktoś mi tam trąbnął za oknem. Trębacze. Ryczy ktoś na kogoś. Że jak to łazisz czy coś. O, znowu tam jest żelazo. Tu. A, tu nawet schodki miałem przecież, jak stąd tutaj wchodziłem, no tak. Się o schodkach zapomniałem. No, kopaj. O, dobra. Teraz trzeba znaleźć wyjście. A wyjście to jest największy problem. A się tutaj na serio nie odnajduję. Patrzcie, no, tu jest to, nie? Że myśmy przyszli gdzieś stąd chyba. Tak? Nie. Węgiel na razie olejek to przyjdę za innym razem, ale słychać lawę.
Może tu? Nad nami jest jakaś lawa. Nie, tu nie. Patrzcie, widzicie? I chodzę w kółko. Nie, tu się szło na te tak zwane górne poziomy. To gdzie to było? No kurde. Nie, no tu już też byłem. O nie, ja nie lubię tego dźwięku. Tu raczej nie, no. Zaczekajcie chwilę, to ja was odwiedzę, jak znajdę wyjście. Dobra, okej, ja już jestem, tam jest to wyjście. Teraz trzeba szybko zalecić do domu, bo zachodzi noc. Shit. Creeper. Nie za blisko to? Dobra, musi się udać. No! Uff. O, o. Nie lam się tak. Jezus Maria. Weźcie go! A, on tu idzie. Pająki gdzieś tu są, słyszę. Pewnie na moim dachu. Dobra. Nie możesz się bać. Trzeba się odpowiednio uzbroić, aby stąd wyjść w ogóle. Creepery są inteligentne, kurczę, strasznie. Zaczekajcie, zobaczę, ile ja już nagrywam i się zaraz z wami spotkam ponownie. No, zaraz musi być koniec. Tu idzie ten zielony ogóras płaz gad 1. Zaraz tu gdzieś go będziemy widzieć pewnie. Nie widać. O, tam jest, tam stoi. O, tu jest. Czemu on nie płonie? A, mam żelazo. Potrzebuję jeszcze trochę kabla. Tak. I to jeszcze raz, trzy. Raz, dwa, trzy. No.
Się normalnie boję. Słuchaj, szkieleta jak płonie. O! Potrzebujemy 6 żelaza chyba na tamten, na stocznię i 3 stone'a, ale już nie pamiętam. Chyba tak. I to otrzyma 24 stoczni. Się bodajże robiło w ten sposób właśnie. Tak, ma 24 stoczni. No. To ja się z wami żegnam. W następnym odcinku... Wow, wow. Jeny. W następnym odcinku z pewnością zajmiemy się budową stoczni. Narka.